Naprawdę nie mam już siły nosić tej walizki. Ciekawe, kto mógłby mi pomóc.
Oczywiście, oczywiście, już idę, idę.
O, witam!
Witam panią.
Czy mógłby pan zanieść mój bagaż na górę?
Proszę o wybaczenie, panno Walker. Zaniedbujemy tu trochę nasze obowiązki. Tak rzadko ostatnimi czasy podejmujemy gości, że niemal zapomnieliśmy o dobrych manierach. Więc pani jest Amerykanką. Czy to prawda, co mówią ludzie, że przyjechała pani kupić fabrykę?
Nie fabryka, dom Anny, dom Hansa.
Przepraszam?
Cicho bądź! Co za okropny dzieciak! Ech, zdaje się, że nasze miasteczko nieco panią rozczarowało. Dzisiejszy dzień to dla nas wielki smutek, to dzień żałoby. Dziś jest pogrzeb panny Anny.
Momo smutny, Hans żywy, Hans daleko jest. Anna powiedziała to Momo. Anna lubi Momo bardzo.
Momo, tego już za wiele. Przestań naprzykrzać się pani. No dalej, jazda mi stąd. Cóż to ja mówiłem? A, tak, oczywiście. Panna Anna. To duża strata dla Valadilene, naprawdę. Teraz podobno zamkną fabrykę. A czyż to nie pani przyjechała tu, by temu zapobiec? Oczywiście nasza przyszłość spoczywa w pani rękach, panno Walker.
Co? Anna Voralberg nie żyje?
Oczywiście. Oto pani pokój. Mam nadzieję, że się pani spodoba, panno Walker. Proszę sobie odpocząć. Oczywiście ma pani pewnie przed sobą wiele pracy. Wie pani, wykupienie fabryki to dla nas wszystkich dobra nowina. Nasze serca wypełnią się radością. Oczywiście, bowiem życie w dolinie znów odzyska swój dawny rytm. Gdyby tylko widziała pani Valadilene wcześniej, było urocze. Przyjeżdżali tu ludzie z całego świata, oczywiście by kupować nasze słynne automaty. Ach, oczywiście, jest poczta dla pani. Proszę nie zapominać, że zawsze chętnie służę pani pomocą.
Marson i Lormont, w czym mogę pomóc?
Proszę mnie połączyć z panem Marsonem, mówi Kate Walker.
Proszę poczekać.
Witaj, Kate. Mów, jak idzie sprawa?
Właśnie przyjechałam do Valadilene. Jest tu mały problem, panie Marson. Obawiam się, że pani Voralberg nie żyje.
To prawdziwe nieszczęście. O ile dobrze sobie przypominam, przewidzieliśmy tę smutną ewentualność i wiemy, że nie ma spadkobiercy.
Tak, to prawda, ale...
Więc w czym tkwi problem, Kate? Natychmiast skontaktuj się z notariuszem. Sekretarka prześle ci faks z jego adresem i list wprowadzający z naszej firmy.
Bardzo dobrze, panie Marson.
Dobrze, kończę już, Kate. Informuj mnie na bieżąco, he?
Ja tylko... Uff. Wróciłam.
Panno Walker?
Czy znał pan osobiście Annę Voralberg?
Oczywiście, że tak, to znaczy, no <laughs> nie tak bardzo. To była dama. Bardzo ją wszyscy tu kochaliśmy. Niechaj spoczywa w pokoju.
Te roboty są takie urocze. Zauważyłam, że w Valadilene macie ich całe mnóstwo.
Proszę uważać na słowa, proszę pani. Automaty Voralbergów to nie roboty. Jeśli nie chce pani narazić się mieszkańcom, proszę nigdy, ale to przenigdy nie wymawiać tu słowa robot.
Dobrze. Jaka jest więc różnica pomiędzy automatem a robotem?
A tak naprawdę to nikt tego nie wie.
Kim był ten chłopiec, który wcześniej rysował tu coś na stole? Czy to pański syn?
Boże, uchowaj, nie, nie, w żadnym razie. <laughs> To nie jest zły chłopiec, nie. On jest tylko bardzo prosty. I to wszystko.
Co łączyło go z Anną Voralberg?
Momo to taki nasz <laughs> wioskowy głupek. Anna wzięła go pod swoje skrzydła. Bez wątpienia musiał przypominać jej młodszego brata. No i <laughs> ciągnie swój do swego.
Jak to, miał pan na myśli, że Anna Voralberg także była opóźniona?
Ależ skąd? <laughs> Nie, nie, w żadnym razie. <laughs> Była samotnikiem, zamknięta w sobie.
Ten młody chłopiec, który był tu wcześniej, mówił coś o jakimś Hansie. Kto to jest Hans?
Momo mówił o Hansie Voralberg, młodszym bracie Anny, który od dawna nie żyje. To było tak dawno. Już nikt go tu nie pamięta.
Chyba ponownie będę potrzebowała pańskiej pomocy.
Czy pani już wyjeżdża, pani Walker? Czy życzy pani sobie zanieść walizki na dół?
Nie, nie, jeszcze nie wyjeżdżam, ale będę potrzebowała.
Z przyjemnością służymy pomocą, jednakoż proszę pomyśleć, co by było, gdyby zadzwonił telefon lub nadszedł faks, albo klient wszedł do środka. Musimy tu czuwać cały czas i nie mamy ani minuty wytchnienia. Przykro mi.
W porządku, nic wielkiego. Czy nie przyszedł do mnie jakiś faks?
Sprawdzę. Zdaje się, że telefon dzwonił wcześniej.
Czy mógłby pan sprawdzić?
Oczywiście, madam. Natychmiast.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Do usług.
Idę rozejrzeć się po Valadilene. Do zobaczenia później.
Oczywiście, jak pani sobie życzy, panno Walker.
Dzień dobry, czynne? Chciałabym coś kupić w piekarni.
Niestety nie. Nie da rady. Zamknięte.
Zaczekam.
Może pani czekać, ale dziś nieczynne. Aż do jutra. Dziś pogrzeb. Żałoba.
Przykro mi. Proszę przyjąć moje kondolencje.
Bez obaw. Z powodu śmierci Madame Voralberg wszystkie sklepy są zamknięte. Decyzja burmistrza. Proszę przyjść jutro.
Jutro już mnie tu nie będzie, szkoda. Najpierw muszę porozmawiać z notariuszem. Witam pana.
Panna Walker, jak mniemam, jak minęła podróż?
Spokojnie i bez kłopotów, dziękuję.
Proszę usiąść, panno Walker, proszę.
Mam nadzieję, że zdaje pan sobie sprawę, co mnie tu sprowadza.
Oczywiście, oczekiwałem pani.
Czy nie wydaje się panu podejrzane, że Madame Voralberg odeszła tak nagle?
Hmm, jej śmierć jest dla nas zaskoczeniem. Zawsze sprawiała wrażenie osoby pełnej energii.
Żałuję, że nie udało mi się jej poznać.
Anna Voralberg nie była jedynie moim zaufanym klientem. Była także moim serdecznym przyjacielem.
Wejścia do pańskiej rezydencji pilnuje wspaniały automat.
I ja jestem z niego dumny. Mam dość poważne kłopoty ze zdrowiem, stąd też wydaje się wyjątkowo nieodzowny. Tak, nieodzowny. Anna Voralberg była wybitnym twórcą. Dzięki niej wiele domów posiada podobną maszynerię.
W gospodzie spotkałam małego chłopca imieniem Momo. Dowiedziałam się, że jest opóźniony, ale nie o tym chcę mówić. Chłopiec wspomniał mężczyznę imieniem Hans. Najprawdopodobniej miał na myśli nieżyjącego już brata Madame Voralberg. Co więcej, słyszałam, że Hans wcale nie umarł. Co pan o tym sądzi?
Hmm, po kolei, panno Walker, wszystko po kolei. Wszelkie istotne informacje przekażę pani w odpowiednim czasie. Może być pani tego pewna.
Czy spotkał pan kiedyś Hansa Voralberga, brata Anny?
Zachowałem w pamięci jedynie kilka mglistych wspomnień, nic ponadto. Byłem wtedy bardzo młody, bardzo młody. Jeśli pani pozwoli, wróciłbym do tego nieco później.
Z uwagi na ten smutny fakt, iż nie ma już wśród nas Madame Voralberg, wierzę, że w kwestii sfinalizowania sprzedaży mogę na panu w pełni polegać.
Proszę nie spodziewać się zbyt wiele, panno Walker. Obawiam się, że nie będę mógł pani pomóc w tym względzie. Panno Walker, obawiam się, że kwestia sprzedaży fabryki jest bardziej skomplikowana, niźli wydawałoby się na początku.
Słucham? Przecież wszystko było uzgodnione. Mamy zgodę Anny Voralberg, a jej śmierć nie unieważnia tej decyzji. Panie Alfolter, pojutrze muszę być z powrotem w Nowym Jorku. Zarówno mój klient, jak i ja chcemy zakończyć tę transakcję jak najszybciej.
Rozumiem, aż nazbyt dobrze, panno Walker. Widzi pani, jest spadkobierca, panno Walker.
Przepraszam, spadkobierca? O ile mi wiadomo, Madame Voralberg nie była mężatką. Nie wspominała również o tym drobiazgu, kiedy miałam jeszcze okazję z nią rozmawiać.
Panno Walker, proszę mi wierzyć, byłem nie mniej zaskoczony niż pani. Anna Voralberg przysłała mi ten list dwa dni przed śmiercią. Proszę mi wierzyć, że gdybym dowiedział się o wszystkim nieco wcześniej, z pewnością bym panią poinformował. Przeczytam pani ów dokument.
Jestem już stara, czuję, jak życie ucieka ze mnie szybciej niż się kiedykolwiek spodziewałam. Obawiam się, że nie doczekam chwili podpisania umowy i przejęcia fabryki. Dlatego zdecydowałam się coś ci wyznać. Mój brat Hans żyje. Nie zdziwiłoby mnie wcale, jeśli trudno by ci było dać temu wiarę, ale taka jest prawda. Zapewne pamiętasz jego śmierć, pogrzeb, mimo że miałeś wtedy ledwie kilka lat. To była plugawa mistyfikacja uknuta przez naszego ojca. Fakt, że jego jedyny syn zapragnął opuścić Valadilene i porzucić rodzinny interes, był dla ojca nie do zniesienia. Po odejściu Hansa wolał uważać go za zmarłego, dlatego też sprawił, że wszyscy w to uwierzyli. Zrzucił również na moje barki ciężar tajemnicy. Powtarzam, Hans nie umarł, Hans żyje. Tak więc po mojej śmierci to właśnie Hans staje się jedynym prawnym spadkobiercą naszej fabryki.
Dobrze rozumiem. Skoro Hans Voralberg żyje, to teraz muszę jedynie podpisać umowę z nim. Rozumiem, że już przekazał mu pan wszystkie stosowne informacje i dokumenty. Gdzie mogę się z nim spotkać?
W drugiej części listu napisane jest, że Hans Voralberg przebywa gdzieś na Syberii. Przekażę pani ten dokument, by mogła pani przestudiować go sobie w wolnej chwili.
Czy Anna Voralberg nie przekazała panu żadnych innych informacji?
Niestety nie, panno Walker. Powiedziałem pani wszystko, co wiem. W świetle prawa sytuacja jest oczywista. Jeśli pragnie pani sfinalizować sprzedaż fabryki, powinna pani odnaleźć Hansa Voralberga. Na cmentarzu miejskim spoczywa czyjeś ciało. W takim razie na Syberii krąży jego duch. To chyba zadanie w sam raz dla pani. Proszę mi uwierzyć, panno Walker, że jest mi doprawdy bardzo przykro z powodu takiego obrotu spraw. Nad wyraz przykro.
No to pięknie. I co teraz?
Być może dowie się pani więcej w archiwach fabryki. Klucz do niej znajdzie pani w poczekalni. Przeczytałem pani list, tak więc moja rola w tej sprawie już się zakończyła. Teraz proszę mi wybaczyć, muszę odpocząć. Mam duże kłopoty ze zdrowiem, a lekarz zabrania mi zbyt długo pracować. Proszę zamknąć drzwi za sobą, gdy pani wyjdzie, panno Walker.
Do widzenia panu.
Halo?
Kate?
Dan? Tak się cieszę, że cię słyszę.
Jak się czujesz, kochanie? Jak minęła ci podróż? Czy zdążyłaś już się zakwaterować?
Była długa, męcząca i głównie mokra, ale czuję się dobrze, zwłaszcza gdy ty...
Czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Tak, to znaczy niezupełnie. Nie wszystko wygląda tak, jak powinno. Wiesz, tutaj wszystko jest takie inne.
Skoro już o tym rozmawiamy, to udało mi się załatwić wolne popołudnie jutro po lunchu. Odbiorę cię z lotniska. Mam nadzieję, że lot z Paryża nie opóźni się. O ósmej mamy być u Goldbergów. Powinnaś zdążyć wziąć prysznic i przebrać się. Moja biedna pszczółko.
Dan, sądzę, że spotkanie z Goldbergami jutro wieczorem to nie najlepszy pomysł.
Nie martw się, Kate. Jak zwykle będziesz cudowna. Nigdy nie musisz ubierać zbyt dużo, by wyglądać pięknie.
Dan, Dan, będę niestety musiała zostać tutaj trochę dłużej. Pojawiło się nagle kilka nowych problemów, rozumiesz, prawda?
Kate, kochanie, o czym ty mówisz? To tylko jakaś nędzna fabryka zabawek.
Sprzedaż nie idzie tak gładko, jak myślałam. Muszę zostać trochę dłużej. Dan, nie gniewasz się, prawda?
Ależ Kate, Katie, nie możesz mi tego zrobić. Przecież chodzi o kontakty z Goldbergami. Łączą się z tym miliony dolarów.
Wiem, przepraszam. Idź sam. Nie martw się o mnie. Wrócę jak najszybciej, obiecuję, dobrze? Muszę kończyć. Niedługo znowu zadzwonię. Kocham cię, skarbie.
Drzwi są zamknięte, ale muszę się tam jakoś dostać.